O, i teraz już dużo lepiej wystartowałem.
Kasia pierwsza. Dawaj Kasia, nie odpadaj. Kasia prowadzi, super. Nie za duży żagiel, ale... Dobra, dawaj, dawaj. A ty się nie oglądaj. O, ten odpali, jak odpali do ślizgu, to wygra. Dobrze, dobrze. No wyostrz. Sponsorami regat w tym roku jest tak: firma Oddech, firma Hydrosfera, która ufundowała nagrody, firma Wiśnia, który naprawia żagle, coś tam dla nas zrobił i tyle.
Bardzo ładnie. Właśnie, to jest tak, może będzie więcej sponsorów.
Szukamy sponsorów, znajdziemy może trochę więcej, jak zdobędziemy więcej zawodników. W przyszłym tygodniu będą regaty w większej obsadzie.
Przypominamy, przypominamy, że to jest właśnie pierwsza edycja. W przyszłym tygodniu będzie druga edycja, potem tydzień następny trzecia i całość jeszcze.
Dziękujemy, można opuścić ręce.